Oślepły oczy moje od płaczu, bo daleko jest ode mnie, kto by mnie pocieszył. Zobaczcie wszyscy ludzie, czy jest cierpienie podobne do cierpienia mojego. O wy wszyscy, którzy idziecie drogą, przypatrzcie się i zobaczcie.
Dobry wieczór Państwu. W imieniu dyrekcji Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej imienia Świętego Jana z Dukli oraz Zarządu Fundacji imienia Świętego Jana z Dukli, patrona Centrum, mam zaszczyt powitać Państwa na nadzwyczajnym koncercie muzyki sakralnej z okazji obchodów Roku Świętego Jana z Dukli w wykonaniu Zespołu Śpiewaków Miasta Katowice Camerata Silesia pod dyrekcją pani Anny Szostak. Proszę o brawa dla zespołu.
Ekscelencje, Państwo posłowie, magnificencje, drodzy Państwo. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do ustanowienia 2014 roku rokiem Świętego Jana z Dukli, a szczególnie pani marszałek Ewie Kopacz i wszystkim posłom, a było ich 390, którzy zagłosowali na tak. Nasze centrum jako jedyna instytucja państwowa nosi imię Świętego Jana z Dukli, więc ten zaszczytny obowiązek przypada nam w zorganizowaniu państwowych obchodów tego roku w 2014 roku. Powołaliśmy do życia fundację imienia Świętego Jana z Dukli. Właściwie to grupka naszych przyjaciół. Prezes tej fundacji Stefan Kaliszuk siedzi tutaj już i też grupka jest na sali, którzy powołali fundację, zajmują się stroną finansową przedsięwzięcia z pieniędzy sponsorowanych przez państwa, przez przyjaciół. Poza tym zaplanowane dotychczasowe i te, które będą wydarzenia, są na stronie internetowej www.patron2014.eu. Zapraszamy serdecznie.
Szanowna Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, rok świętego Jana z Dukli ogłoszony przez parlament, świętego, który przed wiekami został patronem Polski, znajduje szeroki rezonans w obchodach kościelnych, zwłaszcza zakonu Bernardynów, w dyskusji medialnej, ale także w Centrum Onkologii Ziemi Lubelskiej z wiadomych racji. Tym rezonansem jest dzisiejszy koncert, ale też i zapowiedziany przez panią dyrektor kongres naukowy o tak szerokim spektrum uczestników i tematyki. Ale przede wszystkim ten rok świętego Jana z Dukli, a zwłaszcza jego charyzmat, znajduje rezonans w etosie służby medycznej Centrum Onkologii.
Tym etosie wyrastającym z humanizmu ewangelicznego, bo z tym humanizmem ewangelicznym koresponduje charyzmat świętego Jana, bezinteresownej, wprost heroicznej służby człowiekowi w potrzebie. Taki charyzmat reprezentuje święty i ten charyzmat jest od lat wcielany w posłudze medycznej, dyrekcji, personelu Centrum Onkologii, czego myślę wszyscy jesteśmy świadkami. Służby oddania, kompetencji o najwyższych standardach medycznych, bezinteresowności, empatii, no i tej kreatywności, znaczy wyobraźni, chociażby rozbudowy tego centrum, bo przecież te warunki obecne wołają aż o rozbudowę i tworzenie warunków dla pacjenta. Często słyszymy z ust pani dyrektor, wszystko dla pacjenta. I dlatego dzisiaj cieszymy się, że Centrum Onkologii podejmuje takie inicjatywy, które zwracają uwagę właśnie społeczną na człowieka cierpiącego, na pacjenta.
Witam Państwa. Wiele wskazuje na to, że muzyka od zawsze towarzyszyła ludziom. Uzupełniała serdeczne myśli, modlitwę. Była wspomożeniem słów, zwłaszcza wtedy, kiedy ich po prostu brakowało. A więc muzyka jest wartością ponadczasową, jest zapisem wspaniałych intencji i tak naprawdę jest wsparciem w chwilach trudnych.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja.